Dzień dobry, kochani! Jesteśmy z powrotem tutaj w gierce. Dobra, już się nie będę wygłupiać, obiecuję słowo, chociaż może nie słowo. W każdym razie, dobra, lecim, lecim ze słodkim flirtem. W końcu kolejny odcinek. Bardzo się cieszę, mam nadzieję, że wy też. I no co, bez zbędnego gadania zaraz zaczniemy. Jak widzicie, mam całe 257 punktów akcji, co na pewno mi na długo nie wystarczy, ale dobra, będziemy płakać później. <laughs> Na razie, no cóż, wchodzimy do gry i zaczynamy. I poczekajcie sekundę, Pati musi ściszyć, bo umrze. Dobra, z tego co wiem, tutaj ostatnio łaziliśmy po galerii i próbowaliśmy zgubić tego patafiana Drake'a, nie? Chyba. Chociaż nie, on nas troszeczkę tak jakby ochronił ostatnio, także zobaczymy, co będzie teraz przed tymi głupimi dziewczynami, co nie? Tak, coś kojarzę. Dobra, ale teraz chyba będziemy próbowali mu uciec, co nie? Tak mi się coś wydaje. Kurka, Felek, czemu ja ciągle łażę w kółko? <laughs> Okej. O mój Boże, jakie te okulary są drogie. Obczaj te, fajne, co nie? No ta, zajebiste. Ale poczekajcie sekundę, troszkę podgłośnię jednak. O, coś takiegoś. Pokazał mi parę czarnych okularów, które różniły się od zwykłych jedynie trzycyfrową cyfrą. Tak, jasne, zajebiste. Nie wyglądasz na przekonaną. Uważam, że są banalne. To dlatego, że dobrze im się nie przyjrzałaś. Spójrz z boku, widać markę. O nie. Serio? Ten to tylko by markowe ciuchy kupował. No co za typ. To dlatego są takie drogie? <laughs> Wezmę je, podobają mi się. Tobie też pasowałyby idealnie. Chcesz kupić jedną parę dla siebie? Nie. A dzięki, zachowam swoje kieszonkowe. Spadaj. Jak chcesz. Wzruszył ramionami. No i bardzo dobrze. Ja wezmę te. O kurczę, co się stało? Zapomniałem portfela. Co nie? Gdy poszedłem kupić napoje. Nie, co? Ta jasne. I teraz uważasz, że ja za ciebie zapłacę? No chyba nie śniłeś. Haha, ja też dzisiaj coś zgubiłam. Poczekaj na mnie, okej? Pójdę go poszukać. Czekaj, mogę za ciebie zapłacić, jeśli chcesz. Nie, w życiu! Nie ma mowy. Niech sam kurczę za siebie płaci. Co za typ, no. Nie. Idę z tobą, dobra, pójdę z tobą, niech ci będzie. Nie chcę za ciebie płacić. Sam se zapłać. <laughs> Nie ma to tamto, niech sam płaci, nie? No, dokładnie. Dobra, ale portfel, tak? O Jezus Maria, serio? Drake poszedł zapytać sprzedawcy, sorry. <laughs> Język mi się plącze. Czy nie znalazł przypadkiem jego portfela, a potem wrócił do mnie, dobra. A, znalazłem go. Jeden z moich kolegów z klasy nie wiedziałby nawet, gdzie mógłby zgubić swój portfel. No, to prawda.
Serio jest aż tak roztrzepany? Nawet sobie nie wyobrażasz, do jakiego stopnia. O, sorry za to. Nie widzieliście? Nic nie widzieliście? Kurde no. Widać, że gram w Harry'ego Pottera, no. No bez kitu. Dobra, cicho. Nic nie wiecie, nic nie wiecie. Nawet sobie nie wyobrażasz, do jakiego stopnia. Cały czas gubi swoje rzeczy. No dobra, chodźmy po te super okulary. No ta, świetne. Skoro się nie różnią niczym, tylko trzycyfrową cyfrą od tych zwykłych. Jezus Maria. Dake zdjął okulary z wystawy i poszedł zapłacić. Voila, wszyscy będą mi zazdrościć, ta, jasne. Chciałbyś. Ale poczekajcie sekundę. No, jeszcze mamy trochę czasu. Skoro tak mówisz. Dalej nie jesteś przekonana? Powiedzmy, że wolałabym wydać swoje pieniądze na coś innego. Na przykład na prezenty dla znajomych? No, na przykład. Też powinienem tak zrobić. Ale to nic złego, jeżeli chce się zaszaleć od czasu do czasu. No, w sumie z jednej strony od czasu do czasu można, co nie? Niby tak, niby tak. Ale trochę mi szkoda kasy. <laughs> O, poczekaj tu na mnie, chyba zobaczyłem swojego kumpla. Ej, nie chcesz, żebym z tobą poszła? Nie mam ochoty, aby ktoś inny cię namierzył. O Jezu, co? Chcecie mieć dla siebie. Uuu, <laughs> ja pierwsze. Przepraszam, że się tak wyrażam. Nie no kurde, co za typ. Nie chcę, by ktoś cię namierzył, by ktoś cię zahaczył, by ktoś przez przypadek cię szturchnął czy coś. <laughs> Kurde. A co to ja jestem, kurczę, jakiś eksponat? <laughs> O Boże. O Boże. Dake ledwo co zdążył wejść do sklepu, gdy nagle poczułam czyjąś rękę na swoim ramieniu. Kto to? Nie wierzę, dziecielina, całe wieki cię nie widziałam. O, kto to jest? Odwróciłam się w podskoku. Aha, okej. Who are you? Laeti. Pewnie Leti. Dobra, niech będzie Leti. To moja koleżanka ze starej klasy. Była w tym samym liceum co ja i Kentin. A, okej, dobra. Nie wierzę, wyglądasz na o wiele bardziej pewną siebie. Prawie cię nie poznałam. Jezu, ile ona ma spinek we włosach, co nie? Wow, ale jazda i w ogóle kolorowych. Nie, ale w sumie całkiem spoko styl ma. Muszę przyznać. Oprócz tych serduszek na koszulce, to mi się nie podoba. Haha, tak myślisz? Tak, wyglądasz na mniej nieśmiałą. Pewnie dlatego, że ten okularnik w końcu zostawił cię w spokoju. O Jezus Maria, nie mów tego. Mówisz o Kentinie? Wiesz, że poszedł ze mną aż do nowego liceum? No co ty, biedactwo, ja myślałam, że ojciec wysłał go do szkoły wojskowej. Nie no, tak było. No właśnie, tak było, ale dopiero później, a teraz zmienił się nie do poznania. Zdziwiłabyś się.
Abym się zdziwiła, to musiałby urosnąć 20 centymetrów, mieć mięśnie brzucha, pozbyć się tych okropnych okularów i zmienić fryzurę. <laughs> Dokładnie tak się stało. <laughs> O Boże, nie. A więc twoja nowa szkoła? Macie jakichś przystojniaków? Tak. Ojej, to zły znak. Jeżeli Letty zaczyna ten temat. O nie. Co? O ja, ale masz szczęście. Od wieków nie miałam żadnego chłopaka. Ci z mojej szkoły są beznadziejni. O Jezu, nie. Aha. Czyli ona jest taka, aha, że pewnie mocno uderza do facetów, co? Tak coś podejrzewam. O Boże, widzisz i nie grzmisz. No dobra. Ale nie chodziłaś przypadkiem... Z kim? Z Maćkiem? <laughs> Co? Tak, ale jednak był mniej przystojny bez swojego piercingu. Tak samo jak i Jeremy. Jeremy? Kto? Kto? What? Tak, pamiętasz wysoki brunet, który siedział za nami na lekcjach matmy. Chodziłam z nim po tym, jak się rozstałam z Julianem. <laughs> Potem byłam z Tomkiem, Kevinem, Danielem, Markiem. Ale nie trwało to zbyt długo, a od tygodnia jestem wolna. <laughs> Kurde, chyba dobrze trafiłam. No nie, nie wierzę. Rozpustnica jedna. <laughs> O Boże, z kim ja się zadaję? <laughs> Uciekajmy. Dziecielina, bierz nogi za pasy. <laughs> Za pazuchę. I ty to nazywasz wiecznością? <laughs> No tak, nigdy nie byłam tak długo sama. <laughs> Tydzień, okej. <laughs> O Boże, o Boże. No, żebyś znała moje prawdziwe życie uczuciowe. Chociaż nie, w sumie to ja jestem już szmat czasu z jednym facetem tak naprawdę. To wielki problem Letty. Jest bardzo miła, ale zakochuje się co 5 minut. Aha. Okej, no rozumiem. To nie jest najlepsze miejsce na pogaduchy. Chodź, przejdziemy się. Nie mogę, czekam na kogoś. Nawet jeżeli jest wkurzający, to przed chwilą mi pomógł. No w sumie racja. Przyszłaś ze swoim... co? Ze swoimi nowymi przyjaciółmi? Nie do końca. Cielina, wybacz, musiałaś na mnie czekać. Dawno go nie widziałem, a zapomniałem, że jest taki gadatliwy. O, cześć! O nie, kurde. Zobaczył Letty. Dake, to Letty, moja koleżanka ze starego liceum. Miło mi. Oho. Oho. O nie. O nie. Mnie też. O nie, zaczerwieniła się. Super. Zaczęło się, rzuciła mu się w ramiona. <laughs> Jak się nazywasz? Skąd jesteś? Do której szkoły chodzisz? Od razu się tam zapisz. <laughs> Co? Boże. Ej, ale te odcinki są coraz lepsze. <laughs> Z odcinka na odcinek coraz lepiej. <laughs> O Boże. Ja to cały czas będę tylko się śmiać. To zabawne. Dake powiedział mi coś podobnego, gdy się pierwszy raz spotkaliśmy. <laughs> Hej, spokojnie, nazywam się Dake i pochodzę z Australii. Przyjechałem tutaj tylko na tydzień. <laughs> Nie szkodzi, podczas jednego tygodnia może się wiele wydarzyć. <laughs> O Boże! He, to ciekawe. Może mogłabym ją wyswatać z Dejkiem i w ten sposób dyskretnie się go pozbyć. O, to jest w sumie dobry plan. O nie, nie chcę, żeby Letty ukradła mi Dejka. Co? Nie, w życiu! Swatajmy ich, swatajmy ich, to może się odczepią oboje. Bardzo dobrze. Dajemy A. Okej, no to mamy teraz Mission Impossible. Znaczy possible, bardzo. <laughs> Psst, dziecielina. Letty uczepiła się mojego ramienia i pociągnęła mnie do tyłu. Co jest? To twój chłopak? Mogłaś o to zapytać, zanim rzuciłaś mu się w ramiona. <laughs> Sorry, jest naprawdę uroczy. To był odruch. A więc to twój chłopak? Nie, nigdy w życiu. O, super! Mogłabyś spróbować mnie z nim umówić? Jest strasznie przystojny. Pewnie, ale nie wiem za bardzo, jak to zrobić. Zazwyczaj sama sobie radzisz w tych sprawach. No właśnie. Radź sobie. Tak, ale chłopaki z mojej szkoły, znam ich i wiem, co lubią. Nic nie wiem o Dejku, tak? <laughs> Tak. Nie pamiętasz nawet jego imienia? A już chcę się z nim umawiać, a kurczę, no właśnie, a nic o nim nie wie, nie? No właśnie, nic nie wiem o Dejku. Możesz mi pomóc? Ja też za wiele o nim nie wiem, oprócz tego, że lubi surfować. Surfować? Wow, ale czadowo. Chodź, idziemy do Wingir. Po co? Zobaczysz, mam pomysł. A, dobra, okej. No to prowadź. Tutaj jest chyba ten sklep, nie? Dlaczego chciałyście tutaj przyjść? To przez Letty. Chciałam sprawdzić, czy znajdę jakieś gazety o surfowaniu. Aha, chciałabym tego spróbować pewnego dnia. Tutaj ci się to raczej nie uda. Tutejsze fale nie są najlepsze. O. Ale i tak spróbuję. O. Wzięła gruby egzemplarz zatytułowany Surfowanie dla początkujących. Psst, odłóż to. Surfowanie to sztuka, nie nauczysz się jej z książek. Skąd możesz to wiedzieć? To jedno z moich hobby. Haha, jakby tego nie wiedziała. <laughs> O, naprawdę? <laughs> No to może chciałbyś mnie tego nauczyć. Jestem pewna, że jesteś o wiele więcej wart niż ten gruby magazyn. Aha, okej, to jest jej plan? <laughs> Super. Jeżeli nadarzy się ku temu okazja, to czemu nie? Oh, nice. Powinniście już iść. Letty mówi tylko o tym na lekcjach. Myślałem, że to dawna koleżanka z klasy. No, to świadczy o tym, że mówi o tym już od dawna. <laughs> My jeszcze o tym pogadamy, okej? Jak chcesz? Szepcze, kurczę, jest dosyć powściągliwy. Będę musiała wymyślić coś innego. Jeżeli masz 300 golca, to możesz sobie kupić takie same okulary co on. 50 golca za okulary to tyle... Ale czemu 50 napisali?
To tyle, ile płacę za swoje buty. Jestem jedyną, która nie wydaje astronomicznych cen na ubrania albo dodatki. <laughs> O Boże. Skoro wspólne zainteresowania nie zadziałały, to przejdziemy do prawdziwego uwodzenia. O czym myślisz? Niedaleko jest sklep z ubraniami. Tak, ale dla mężczyzn. No to spróbujemy ze sklepem z bielizną. Co? Jezu, co? Znajdź sklep z bielizną. Boże, nie! Co? Coś czuję, że będą jaja. No naprawdę będą jaja. Kurde, no jeszcze mamy chwilę grania. <laughs> Aha, to tutaj, dobra, czyli dobrze trafiłam. Mój Boże, Leti, co masz zamiar zrobić? A więc nowy strój kąpielowy. Uff, tylko tyle, na szczęście. <laughs> Dlaczego chcesz kupić nowy strój właśnie teraz? Bo w ten sposób będę miała w czym iść dzisiaj na plażę, aby nauczyć się surfowania. Aha, okej. Zdecydowanie dobrze się dobrałyście. Obie jesteście średnio rozgarnięte. <laughs> Ale nas kurczę skwitował. Co za typ. Okej. Zabraniam ci tak mówić, ale w nawiasie. Aha, fajnie. Dake, spójrz, który wolisz, fioletowy czy różowy? Są bardzo ładne. Nie lubię strojów jednoczęściowych, a ja lubię. Ej, spadaj, typie. Ja lubię. Osobiście. Jeżeli tak na marginesie, jeżeli chcecie wiedzieć. Ja lubię. Chyba wezmę to bikini. O kurde, nie. Ten jest lepszy. Dziecielina, rób notatki. To się nazywa uwodzenie. Pomoże ci to z przystojniakami z twojej szkoły. Nie, Boże, przestań. Nie wyobrażam sobie, żebym miała poprosić chłopaków z mojej szkoły, aby wybierali dla mnie jakiś strój. A, nie mamy takiej samej wizji uwodzenia. No, raczej nie. Nie mamy takiej samej wizji uwodzenia. Spadaj. Jesteś zbyt nieśmiała. Trzeba umieć przejąć inicjatywę. Myślałam, że jesteś bardziej pewna siebie, ale tylko mi się zdawało. Co chcesz przez to powiedzieć? Byli chłopcy, którzy bardzo cię lubili, ale gdy wysyłali ci sygnały, abyś zrozumiała, że im się podobasz, to udawałeś, że nic nie czaisz. Jeżeli chłopak się czerwieni, gdy się do niego uśmiechasz, to znaczy, że mu się podobasz. Nie ma sensu pochylać głowy i zastanawiać się, dlaczego tak się dzieje. Nigdy tego nie zrobiłam. Ej, weź, nie bądź dla mnie niemiła. No dobra, to prawda, że czasem nie wiem, dlaczego się czerwienią, ale... Ja zostawię was samych, nie czuję się swobodnie w tym sklepie. No. Wiecie co? Spadajcie oboje, kurde, nie lubię was. <laughs> O Boże. Postanowione. Następnym razem, gdy jakiś chłopak zacznie się czerwienić, to zapytam go, czy mu się podoba. Ej, nie, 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 nie rób tego. Mam nadzieję, że będę miała wystarczająco dużo odwagi. Nie, nie rób tego. Dziecielina, mogę z tobą chwilę porozmawiać? Tak, pewnie. Gdzie jest Leti? Poszła zapłacić za nowy kostium kąpielowy. Ja też pójdę czegoś poszukać.
Jednak to ją będziesz uczyć surfować? Tak, jest o wiele bardziej podekscytowana faktem, że spędzi ze mną czas niż ty, a więc tym razem ci odpuszczę. <laughs> O, jakiś ty wspaniałomyślny. Tym razem, jeżeli znowu kiedyś na niego wpadnę, to kolejny raz będzie próbował się ze mną umówić? Niech spada. Okej, mam już swój strój, Dake. Idziemy poszukać czegoś dla ciebie? Tak, właśnie powiedziałem Ciecielinie, że idziemy surfować we dwoje. No i dobrze spadać. Sio, won mi, <laughs> won mi stąd. <laughs> We dwoje? Nie idziesz z nami? Nie będę robić za piąte koło wozu. Spadać, no właśnie. Szkoda, ucieszyłam się, że spędzimy trochę czasu razem. Idź ty, ta, jasne, na pewno. Od razu się rzuciłaś na tego faceta. I już tylko o nim myślałaś. Możesz mnie odwiedzić w mojej szkole, jeśli chcesz. Trzymaj to. Nie, po co dajesz jej... Po co dajesz adres? Okej, na pewno wpadnę. No nie, sio. Do zobaczenia, dzięki za wspólne zakupy. W ogóle się nie nudziłem. Dobra, spadaj. Nie ma sprawy, bawcie się dobrze. Sayonara. Elo, ziomy. Poszli w stronę sklepu Julien. No dobra. W końcu jestem wolna, jak dobrze. A, cudownie. Nie ma tempaków na mojej drodze. <laughs> Okej, teraz mogę się zająć prezentem dla Rosalii. Okej. Sklep z bielizną, do którego zaprowadziła nas Leti, był całkiem niezły. Będę mogła zrobić mały żart Rosalii i podarować jej bieliznę. <laughs> O Boże, zdecydowanie ostatnio moje życie kręci się wokół bielizny. No, nie ma co. Cały czas. Cały czas. Okej. Kupię jej ten komplet, jest śliczny. Jeżeli rozmiar nie będzie jej pasować, to będzie mogła pokazać paragon i go wymienić. To dobra okazja, żeby kupić coś dla siebie. Przymierzę ten czerwony komplet, też jest ładny. O nie, poszłam w stronę przebieralni. Coś czuję, że będzie niezły cyrk. Czy mogę w czymś pomóc? Nie, dziękuję. Zasłoniłam zasłonę w przymierzalni, okej. Aha, taki komplet. Dzięki w sumie, ale okej. Pasuje mi, pasuje mi. A, zobacz ilustrację. Mamy... A, okej, taka ilustracja. A, dobra. Znaczy... Według mnie za dużo, za dużo tyłka na tej ilustracji, ale okej. <laughs> O Boże. <laughs> Co oni pokazują małym dziewczynkom? No sami powiedzcie. <laughs> To znaczy, no, małym dziewczynkom. W sumie to jest taka gra dla młodzieży, ale no mimo wszystko, no. No. Okej, zapłaciłam za resztę zakupów, używając mojego kuponu ze zniżką, a potem wyszłam ze sklepu. Okej. Dobra. Ale przynajmniej się zniżka przydała. Git. Git. Tylko gdzie ja mam teraz iść? Dobre pytanie. Tutaj już byłam, sorry.
Okej, kupiłam już wszystko, co chciałam. Mogę już wracać do domu. Jak dobrze. Poszłam na autobus. Świetnie. Wyszłam z autobusu i pomaszerowałam w stronę domu. No to idziemy. Idziemy do domciu. Co za dzień. Nie mogłam zasnąć. Chciałam jak najszybciej podarować wszystkie prezenty. Okej. Poszłam do szkoły z torbą pełną upominków, ale poczekajcie, tylko zerknę. Jeszcze 60 punktów. Dobra, jeszcze sobie dogramy to do końca. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że się uda. Bailando, bailando. Sorry. Amigos, adios. Adios, es les ha roto. Sorry, tak sobie <laughs> się wygłupiam. Cześć chłopaki. Jak wam minął weekend? Świetnie. Co tydzień powinniśmy mieć takie długie weekendy, no. Tak, byłoby genialnie. Skorzystałaś trochę z tego, aby odpocząć? Nie, byłam w mieście obok. Aleksy, przyniosłam coś dla ciebie. O, naprawdę? Myślałaś o mnie? Jesteś cudowna. Haha, nie ma sprawy, trzymaj. Podarowałam mu słuchawki. O, dziękuję, są fajne. Nie podobają ci się? Tak, pewnie, że tak. Prezenty zawsze są fajne. Super, nie jestem przekonana. Może mogłam wybrać coś innego. Coś nie tak, Armin? No, jestem trochę zazdrosny. Pomyślałaś o moim bracie, a o mnie nie? A przecież <laughs> zazwyczaj ciężko nas spotkać osobno. <laughs> Przykro mi, ale nie mogłam kupić prezentów dla wszystkich. <laughs> Nie szkodzi. Mimo wszystko wygląda na zawiedzionego. No biedny, no przyznaję, no. Następnym razem, gdy pójdę na zakupy, to też zafunduję ci jakiś prezent. Nie musisz, nie podarowałam ci tego, żebyś musiał zrobić to samo. No właśnie, przez niego się czerwienię. <laughs> Zmykam, widzimy się później. Tylko się nie spóźnij, podobno dyrektorka ma nam coś ważnego do powiedzenia. Ach tak? W jakiej sprawie? Peggy była strasznie podekscytowana. Wydaje mi się, że ma to związek z projektem, nad którym ostatnio pracowali nauczyciele. O, interesting. Tak, laser game. Co? <laughs> Nikt nigdy nie potwierdził, że chodzi o laser game. Co? Co? Co temu Arminowi ciągle się wkręca? <laughs> Jakieś gierki, te sprawy. Cześć dziewczyny, miło spędziłyście weekend? Tak, miałam czas się trochę pouczyć. Mamy dzisiaj jakiś sprawdzian? Nie, ale nie szkodzi, trochę się pouczyć. Uff, już się przestraszyłam. Przestań tak mnie straszyć. Ja, nawet jeśli się nie uczyłam, to rzadko dostaję dobre stopnie. Biedna Iris. Melanio, ty często przebywasz w pokoju nauczycielskim. Wiesz, co dyrektorka chce nam ogłosić? Tak, chce nam powiedzieć, co szkoła przygotowuje już od jakiegoś czasu. Wiesz, co to jest? Wydaje mi się, że nawet Nataniel nie wie.
Peggy też niczego się nie dowiedziała. Serio, tym razem udało im się dochować tajemnicy. No, w sumie tak, w sumie tak. Ale wiecie co, mamy już 20 punktów, także no dobra, w sumie to już bardzo niewiele zostało, więc tutaj sobie skończymy. Ale jeżeli odcinek wam się podobał, tak jak mi, kurde, muszę przyznać, że jest coraz lepiej, coraz ciekawiej, coraz śmieszniej przede wszystkim. To co, zostawcie lajka, subka i w ogóle. I szykujcie się na kolejne odcinki, które będą już za niedługo, mam nadzieję, jak tylko zbieram trochę więcej punktów. No, trzymajcie się ciepło. Pa!